Halo, halo, witam wszystkich ponownie po dłuższej przerwie. Nie nagrywałem. Znowu miałem awarię telefonu. Jeszcze e, dużo zdjęć i filmów do zrobienia. Niestety najpierw stukłem telefon, później zalałem na wakacjach na Ibizie e, słoną wodą, także czekam na, na nowy ekran, naprawię i będę dalej montował. A tymczasem przegląd z ogrodu, bo, bo idą przymrozki. Już jutro ma być na minusie, także dzisiaj chowam palmy, te, które są w donicach. Tutaj widzimy jedną, która jest w gruncie. Ma się bardzo dobrze, nawet super bym powiedział. Bardzo zielona. Dużo liści w tym roku puściła. Stożek ogromny, ładny. Następny już rośnie, także zasuwa. Szkoda, że inne nie przeżyły, ale nie chce mi się już wykopywać w tym roku. Wykopię na wiosnę i zasadzę w miejsce tych, które zmarły. Te tutaj. No, te w doniczkach może nie, tylko te dwie. Tom i tom. A w tych donicach to na razie będą stały na tarasie. Także ta mała nie żyje, stożek. Stożek zgnił. Idzie do wykopania. Na tej wyrosły grzyby, zobaczcie. Grzyby. Bardzo ciekawe. Zamiast stożka wyrosły grzyby. Tak to wygląda. Także ta jest największa, którą zakupiłem. O, liście takie sobie, ale odżyje na wiosnę. Przejdźmy do tych małych, które mają już dwa lata. Zobaczcie, jak to wygląda. Dwuletnie palmy. A te bardzo pomału rosną. Zobaczcie.
Także dzisiaj zabieramy je do domu. Damy do pokoju, gdzie jest około piętnastu stopni, żeby przetrwały sobie zimę. A na wiosnę znowu dam do większych donic, zobaczymy, czy coś urosną. Może niektóre do gruntu, zobaczymy. Pamiętajcie, dzisiaj w nocy pierwsze przymrozki. Chowajcie swoje palmy, które macie w donicach, do domu. Jeśli macie coś w gruncie, jak na przykład ta, no to nie trzeba się martwić na razie. One wytrzymują dużo. Będę je za-, będę ją zabezpieczał dopiero gdzieś przy minus, minus osiem, minus pięć. E, mam już przygotowane co nieco. Zobaczcie, jak wygląda palma w gruncie. Super. Ja zaczynam przynosić palmy. Oczywiście przy wnoszeniu palm mój kot zainteresował się, ale nie palmą, tylko taśmą klejącą, która się tu znajduje. Bardzo lubi klej. Dziwny kot. Widzicie? Taras już pusty. Wszystkie palmy przyniosłem do środka. Została tylko ta jedna w gruncie. Także idziemy zobaczyć teraz do pokoju do góry, jak to wygląda. W tamtym pokoju akurat jest około piętnastu stopni. Może tej zimy dam trochę mniej. Zobaczę. Te dwie duże palmy, które są obciążone tutaj betonem na dole, niestety nie wniosę sam do góry do pokoju. <clears throat> Poczekam na żonę albo poproszę kolegę, żeby mi pomógł, bo tutaj będzie gdzieś dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy stopnie, także niezbyt dobrze, żeby palma zimowała. Powinny mieć trochę chłodniejsze pomieszczenie.
A tutaj reszta palm. Tutaj jest chłodno. Termostat jest skręcony na czternaście stopni. Także tutaj będą sobie zimować. Muszę jeszcze ogarnąć jakieś e, podstawki pod doniczki. Jak będę podlewał, żebym nie zalał paneli. Ale tutaj zawsze zimują od paru lat. Przynajmniej te, co mam. Te dwuletnie. E, ostatniej zimy też tu były. Doszła tu jeszcze mandarynka, która przeżyła minus osiemnaście i wypuściła od korzenia dwa nowe drzewka. Tylko ich się chyba nie da rozdzielić. I nie wiem, co zrobić. Czy zostawić podwójne, czy poświęcić jedną, żeby druga była mocniejsza. Nie wiem, jeśli macie jakieś propozycje, co zrobić z tym, bo pień jest martwy, one wyszły od korzenia. To jeśli macie jakieś pomysły, co z tym zrobić, czy zostawić podwójne, czy, czy próbować rozszczepić, ale jak rozszczepię, to mogę stracić dwie. Także nie wiem, nie wiem. Proszę napiszcie w komentarzu, co z tym zrobić. Dobra. Także na dzisiaj to tyle. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Będzie więcej filmów, także z moich podróży, bo często podróżujemy. Jeszcze mam zaległe dwa filmy. Jeden muszę dokończyć i z dwóch następnych wycieczek, bo akurat wrzesień, październik był napięty, jeśli chodzi o wycieczki. Także dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz przypomnę o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco, i do zobaczenia do następnego filmu.
A tak przy okazji, dzisiaj piętnastego listopada, moje urodziny, także możecie złożyć mi życzenia. Dziękuję.